Witam wszystkich bardzo serdecznie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Tu ksiądz Paweł Potoczny, żonaty ksiądz na Instagramie, żonaty ksiądz na TikToku, żonaty ksiądz na YouTubie i Paweł Potoczny na Facebooku. sto kazań z ręki. Oto pierwszy z nich, więc zaczynamy. Dzisiaj ogromne wyzwanie. Ewangelia Świętego Mateusza, którą czytamy w Kościele grecko-katolickim po zesłaniu Ducha Świętego, to jest generalnie wezwanie Jezusa Chrystusa do tego, aby życie układać według najwyższych wartości. Dzisiejszy fragment, który czytamy w Kościele grecko-katolickim, mówi o tym, żeby nie kochać tylko tych, którzy Ciebie kochają, ale również miłować tych, którzy Ciebie prześladują. No i można się sobie pomyśleć, no to pojechał po bandzie. Przecież to takie naturalne, ludzkie, nie lubić tego, kto mi zrobił krzywdę, a jeszcze najlepiej to jeszcze go troszeczkę poprzeklinać i jeszcze troszeczkę mu dołożyć. Powiem osobiście, że dla mnie jest to bardzo trudne wyzwanie, które stawia przede mną Pan Jezus, ale jednak możliwe do zrealizowania. Bo przecież trzeba stawiać sobie wysokie cele, trzeba sobie stawiać wysokie zadania. W mojej codzienności robię tak i staram się każdego dnia mieć kilkadziesiąt pomysłów na minutę. Odnośnie tych pomysłów na minutę i tego, co Pan Jezus dzisiaj mówi, że kiedy pożyczacie, nie czekajcie, aż wam oddadzą, miłujcie waszych nieprzyjaciół, módlcie się za waszych wrogów, módlcie się za tych, którzy was prześladują. Bo co wam za korzyść z tego, jeżeli lubicie tych, co was lubią? Po prostu żaden interes. Tak? To jest żadna zasługa. Cieszyć się z tego, jeżeli jest ci dobrze. To jest żadna zasługa, czy żaden jakiś tam wyjątkowa rzecz. Na przykład mówić o zdrowiu, kiedy jesteś zdrowy. Ale zrobić coś w momencie, gdy jest tobie trudno i ciężko, to już jest ogromne wyzwanie. I tutaj potrzebujesz łaski Pana Boga. Tutaj potrzebujesz tego działania Ducha Świętego, który wzywa ciebie do tego, zaprasza i dodaje tobie siły w tym, żeby zrobić coś, co logicznie wydaje się nienormalne. Zwróć uwagę, że Pan Jezus mówi dzisiaj bardzo nielogiczną rzecz. Według wszelkich schematów, jeżeli ktoś cię skrzywdził i według starego przykazania, tak powiem, oko za oko, ząb za ząb, generalnie tak to, tak to było, powinieneś się zemścić. A Pan Jezus mówi zupełnie coś innego. Hmm? Co mówi? Przebacz. Módl się. Oddaj dobrem. Oddaj dobrem. Nie złem. Czy to jest łatwe? Mm, nie. Czy to jest trudne? Tak.
Czy to jest możliwe do zrobienia? Tak, jest to możliwe do zrobienia. Wystarczy spojrzeć na wielkich świętych, wystarczy spojrzeć na ludzi wielkiego ducha. Dla mnie na myśl dzisiejszego dnia przyszła postać e, sługi Bożego, patriarcha, patriarchy Józefa Slipyja. E, Jest to postać, jest to osoba, która po wojnie została aresztowana, patriarcha naszego kościoła, który osiemnaście lat spędził na Sybirze. I on napisał taki list ku pokrzepieniu i wiernych, i kapłanów Kościoła grecko-katolickiego, który był prześladowany. Wielkich rzeczy pragnijcie. Wielkich rzeczy pragnijcie, bez względu na to, co się z wami dzieje. Wielkich rzeczy pragnijcie. I zapewne to dzisiejsze wezwanie było takim impulsem dla niego do tego, żeby tych wielkich rzeczy pragnąć. Bo przebaczenie dla swoich wrogów, przebaczenie dla tych, którzy ciebie prześladują, przebaczenie dla tych, którzy cię nie lubią, jest bardzo trudnym wyzwaniem. I oddać wszystko Panu Bogu. Tobie ufam, Panie Jezu, Tobie oddaję wszystko, Tobie oddaję każdy dzień mojego życia. Tobie polecam moich nieprzyjaciół. Nie kocham ich tak, wiecie, taką piękną, romantyczną miłością. Nawet trudno mi jest wypowiedzieć, nawet czasami ja mam osobiście bardzo tak, jeżeli ktoś mnie skrzywdzi, a krzywdzą każdego z nas, tak? To wtedy co się dzieje? No, czasami nawet płaczę i zadaję pytanie i pytam Pana Boga, Panie Jezu, no jak to, jak to? Przecież jak On mógł tak zrobić i, i, i tego? Przecież ja jestem tutaj sprawiedliwy, modlę się, ksiądz jestem i wszystko, a takie rzeczy mnie spotykają. Jak to? A Pan Jezus mówi, módl się za tych, co cię skrzywdzili. Módl się za twoich nieprzyjaciół. Błogosławcie i bądźcie doskonali, jak Ojciec Wasz Niebieski jest doskonały. Tym się kończy dzisiaj Ewangelia. I z tym wezwaniem Was zostawiam dzisiejszego dnia, yy, chociaż późną porą, ale kazanie z ręki można nagrać w każdym miejscu, o każdej porze, o każdej godzinie. Gdy zaczynasz rozważać słowo i przypominasz sobie to wezwanie, które dzisiaj ma brzmieć w Twoich uszach. I to polecam Tobie na dzień dzisiejszy. Jeżeli go wysłuchałeś dzisiaj, super. Jeżeli wysłuchałeś tego słowa w innym dniu, to też super. Gratuluję, że w ogóle dotarłeś do tego miejsca. Więc bądźcie doskonali, jak Ojciec Wasz Niebieski jest doskonały. Napełniajcie się siłą Ducha Świętego i Pana Jezusa, który daje tę moc. Moc miłości. Widzicie, w moim tle jest krzyż. I w cieniu krzyża zawsze stawajcie, bo On był doskonałym znakiem. On zrobił to, co, o czym mówi. Więc przebaczył wszystkim. Ojcze, wybacz im, bo nie wiedzą, co czynią. A On jest wielką miłością. I tego Wam wszystkim życzę. Jeżeli chodzi o kazanie, to amen. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Odnośnie kanału na YouTubie, subskrybujcie, udostępniajcie, lajkujcie, piszcie komentarze. Będzie mi bardzo miło za Wasz feedback, za zwrotną informację.
Co myślisz o dzisiejszym Słowie Bożym i jak ono do Ciebie przemawia? Napisz komentarz pod spodem. Do zobaczenia w kazaniu z ręki już jutro. Szczęść Boże, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Żonaty Ksiądz na Instagramie, Żonaty Ksiądz na YouTubie, Żonaty Ksiądz na TikToku i Paweł Potaszyn na Facebooku. Pozdrawiam, szczęść Boże, pa!